Witam was wszystkich na STOP CHAMie, na Pinewoodzie. Dzisiaj sobie będziemy jeździć i wozić dostawy.
Today's security code is five three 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 one three two.
E, Pamiętajcie, dzisiaj o godzinie siedemnastej będzie live z okazji dobicia stu osób. E, Ja nie wiem, dlaczego wy unsubujecie, jak ja wam nic nie robię. Ja mówię, jakbym się flexował, że mam wolne, ale ja się nie flexuję, tylko ja chciałbym, y, tylko na, na przykład bym chciał powiedzieć, to, to nie ma żadnego powodu, żeby mnie unsubować.
Don't forget, today is Pizza Day, so head to the cafeteria to find the hot spots.
Że chyba nie, no, że chyba komuś się nie, nie podobają mu się filmiki. Ale nie tak negatywnie yy, oceniać yy, kanał. Co ty robisz? Co ty robisz? Że ci wjadę! Co ty robisz? <coughs> Akurat się kulant kończy, więc akurat dowiozłem. No co ty robisz? Jak ty jedziesz? Baranie! No jeszcze ci wjechałem w dupę! Co ty robisz? Chociaż usunął swój pociąg. My sobie teraz polecimy. Bo oczywiście tu nie można iść. I my pójdziemy sobie po nowy pociąg. Oby takich sytuacji nie było cały czas. Bo widzicie, jakie są wypadki. Te pociągi, te pociągi właśnie z tymi strzałami nazywają się nuclear trains, czyli nuklearne pociągi. On ma pierwszeństwo, więc może się y, idealnie wepchać. <coughs> My już sobie pojedziemy. Co ty robisz? Jeszcze ci wjadę. No co ty robisz? No jeszcze ci wjechałem. Bo kurde się spowalniasz. Nie no, podpalam ci to. Nara. Twoja przygoda z pociągiem się skończy. E, nie wjeżdżaj mu, jak coś. Więc sobie my pójdziemy. Nie wiem, co on ten odwala. Ale mu zmienię, bo on chyba próbował zmienić. I tyle. E, dobra, jedziemy. Co ty robisz?
Nie umiesz jeździć, klikasz start i już W klikasz. W A S D. Nie, W S tylko. Sorry. <clears throat> Sorry za pomyłkę. Akurat jest cooling i jest dobrze, że wyższa temperatura, bo tak to, to mogę sobie spędzić czas na nagrywanie odcinków. <clears throat> Dla was oczywiście. A ja tutaj będę wozić dostawy, dlatego że chcę dowieść też coolant, więc no. Paliwo tak samo i takie inne rzeczy. My sobie możemy już podbić do stu dziesięciu. Nawet. Bo jestem security, więc mogę jechać, tak. Na przykład. No, ale pamiętajcie, jeżeli jesteście security, to pamiętajcie. Yy, możecie jechać więcej niż dziewięćdziesiąt, bo to wam nie zabrania. Co ty robisz? Chcesz, żebym cię zabił? Chcesz, żebym cię przejechał? Dobra. Możemy sobie jechać na spokojnie. Oj, trochę tu podbiłem. Bo to trochę niebezpiecznie. Ale myślałem, że już mi się... Co ty się... Pewnie... Yy, Boże, ja już się zamyśliłem. Pewnie ten się chciał wpieprzyć. No nie, jeszcze pojechałem w prawo, Boże. Jeszcze pojechałem w prawo. No co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Chcesz, żebym cię przejechał? Dobra, możemy przejechać. <coughs> Nie wiem, po co ja wożę graczy. Ja tylko wożę dostawy i tyle. Dobra, tu piszę, że znak slow, to znaczy, że musimy jechać wolniej. No to tak sto siedemdziesiąt pięć. Boże święty! Ja mam pierwszeństwo! Co ty robisz? Ci, co jeż- jeżdżą stąd, to oni mają pierwszeństwo. <coughs> Lepiej usuń ten pociąg, albo ci podpalę. To. Te strzały.
Warning. Unauthorized biological forms detected in Sector C.
Podpo- dobra, podpala mu. Niech tam mu się spali. Ej, nie jedź tam, dobra?
Security officer reports men down in Sector D.
Chociaż zobaczymy, jaki to będzie wybuch.
Medical help required.
Tak będzie akurat dzisiaj, więc... Więc to tyle.
Co ty robisz? Co ty odwalasz? Ten miał pierwszeństwo, a ty co? No jeszcze skacz, skacz, to ci nic nie da, Kidosie. No jeszcze tableteczkę se weźmie. No ty debilu. Niestety musiałem go nazwać debilem, bo... Bo kurde on nie udzielił pierwszeństwa. <clears throat> I, i kurde, yy, wiecie co on robi? Ucieka, gdy ja go zabijam. Naprawdę. Ja go nie zabiłem, bo mi się pistolet wtedy skończył. <clears throat> Nie mogłem dać rady, bo... Yy, bo wiecie. Dobra, okej. Chociaż go bez sensu nazwałem debilem, ale... Ale przepraszam. No jedź w końcu. Dobra, to z zamiast y, dostaw, to my sobie zrobimy yy, przejażdżkę. Teraz ze strzałami. Prawda? No co ty robisz? Chcę, żebym cię przejechał? No i jeszcze cię przejechałem. No co ty robisz? Co ty robisz?
Today's security code is five thirty-three forty-one eighteen.
Nie, pod, nie podpalaj z, za brak powodu. To jest chamskie sytuacje. Dobra, akurat pociągi ze strzałami mogą jechać y, siedemdziesiąt na godzinę maksymalnie. No co ty robisz?
Don't forget, today is pizza day.
Jeszcze ci wjadę w dupę i... I będzie już po pociągu.
So head to the cafeteria to grab a hot slice.
Naprawdę. By mi się nie wykoleił nawet. No i mi się wykoleił w dodatku. No co za głupki robiły tą grę. Naprawdę. Słuchajcie, yy, tak akurat jest codziennie, że ci yy, tam, co podpalają pociągi, wybuchają i tyle. Pojedziemy sobie nuklearnym teraz. Tylko by mi nie, nie podpalił. <coughs> Dobra, okej. No co ty robisz? Ty se usuń już lepiej pociąg. Zamiast y, tak stać. Dobra, okej. Możemy se jechać. Oj, tu trochę... Oj, tu trochę... Muszę zwolnić. Co on zrobił? Co on zrobił? W ogóle.
Ja cię... No co ty robisz? Co ty mi wjeżdżasz? Dobra, okej. Możemy sobie jechać. Dobra, możemy sobie jechać. Dobra, okej, możemy sobie jechać. Akurat sobie zrobimy pierwszą przejażdżkę. Albo już zrobiłem pierwszą przejażdżkę tym nuklearnym? Ale chyba pierwszą przejażdżkę sobie zrobię. <clears throat> Pociągu nuklearnego. <clears throat> Niestety tylko siedemdziesiąt można jechać, bo to s-, bo, bo nuklearne są niebezpieczne i mogą wybuchnąć. I tyle. Dobra. Okej. Możemy sobie jechać na spokojnie. Dobra, jedziemy se. A ten co zmienia kierunki? Ja nie rozumiem. Dobra, ostatnia przejażdżka i już y, koniec. Y, no co ty robisz? Co on zrobił? Co ty się wpieprzasz? Oddawaj mi ten pociąg. Dobra, słuchajcie. E, jeżeli wam się filmik spodobał, to zostawcie suba i lajka. A dzisiaj będzie live o godzinie siedemnastej. Więc warto oglądać moje filmiki, bo one są w celach humorystycznych i nikogo nie powinien obrazić. Dzięki za subowanie kanału i za lajkowanie tego odcinka. Dzięki.